Sezon 2022-2023 dobiegł końca.
Nie moglibyśmy jednak go rozegrać bez wsparcia i obecności naszych sponsorów.
Chcielibyśmy Wam całą drużyną podziękować za to, że z nami jesteście.
Dziękujemy Miasto Opole, Uniwersytetowi Opolskiemu i wsparciu Województwa Opolskiego.
Dziękujemy Międzynarodowemu Centrum Badawczo-Rozwojowemu Uniwersytetu Opolskiego.
Serdecznie dziękujemy firmie LICON International, MANGO Club Opole oraz Toyota SZIC Opole.
Dziękujemy firmie Soccar, LICON Polymers i UNITREZ Ochrona.
GRELA Group i GEPARD Wyższa Szkoła Jazdy.
Dziękujemy firmie INTERMARUM.
Serdeczne podziękowania dla Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Opolu.
Dziękujemy firmie PROFI ART oraz Czyste i Złote. Dziękujemy Pół na Pół, Pizzeria Neapolitańska.
Dzięki Hard Beans Coffee Roasters.
Dziękujemy CIUREX-4 i DACHY Glej.
Dziękujemy Sotimie, właścicielowi sklepu internetowego reh-sport.pl.
Dzięki Rezonans Brzeg.
Bardzo dziękujemy Drukarni LITAR.
Dziękujemy Quchni i Vegequchni.
Dzięki Halo Taxi Bis Opole, Himmel & Papesch Opole.
Moviebird, Mopptex i PROINVEST.
Dziękujemy firmie WISEN.
Dziękujemy restauracji ROSE IDA, EURO Standard i PAKCER.
Progress Katarzyna Dobosz.
Dziękujemy KKA.
Dziękujemy firmie RentSerwis, pizzerii Dlaczego Nie i firmie Morawiec.
Dziękujemy także Energetyce Cieplnej Opolszczyzny, partnerowi naszej Akademii. Wspólnie tworzymy UNI Family.